Witam na kanale Lechu Podróżuje. Dojechaliśmy do Zadaru. Jestem tu pierwszy raz i powiem wam, że jest bardzo ładnie. Przed nami jakaś brama, tam jest chyba jakieś stare miasto. Dzisiaj to tylko tak oblecimy trochę. Betty idzie. Oblecimy to trochę. A że mamy tu blisko spak, przyjedziemy w dzień, a później w nocy. Coś tu płynie pod spodem. Taki niski mostek jak w Wenecji. Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają. Zapraszam do lajkowania i subskrybowania kanału. Wreszcie jesteśmy znowu w Chorwacji. Patrzcie, ile ludzi, a godzina jest w pół do dziesiątej. dwadzieścia sześć stopni.
Acquired a group of general girls. Like, I don't really know how. It's just like a collection of like either. It's just like uh, they're either a collection of like people's housemates. If that makes sense. It's like, yeah, like all of the ones, like all most of the people.